Witamy w Centrum Współpracy Międzynarodowej Politechniki Łódzkiej. Głównym zadaniem centrum było znaczące podniesienie prestiżu Politechniki Łódzkiej na arenie międzynarodowej. Ale jak ten cel osiągnąć? I co zrobić, żeby Politechnika Łódzka stała się ważnym punktem na mapie światowego szkolnictwa wyższego? Mamy na to swoją strategię. Uczelnia widoczna to uczelnia transparentna. Dlatego pozyskaliśmy szesnaście ministerialnych grantów na międzynarodowe akredytacje programowe i instytucjonalne, a także wystartowaliśmy w ponad osiemnastu międzynarodowych rankingach. Istotnym aspektem umiędzynarodowienia jest współpraca przy projektach i w obrębie partnerstw zagranicznych. Pozyskaliśmy wiele nowych i różnorodnych grantów na bieżącą aktywność międzynarodową, a ponadto spełniliśmy marzenia o wejściu na rynek afrykański i południowoamerykański. Uważamy, że innowacja jest kreowana nie tylko w uczelni, ale również w biznesie. Dlatego zaprosiliśmy do współpracy dydaktycznej wielu specjalistów z międzynarodowych firm i włączyliśmy wspomniane firmy do procesu wspólnego tworzenia przestrzeni aktywnego uczenia się studentów. Od dwa tysiące siódmego roku prowadzimy rocznie ponad pięćdziesiąt projektów metodami P B L i Design Thinking. dziesięć lat później postanowiliśmy pójść o krok dalej i jako pierwsza uczelnia w Polsce wdrożyć harwardzki model kształcenia odwróconego Flipped Education we współpracy z wybitnymi ekspertami z uczelni zagranicznych. W każdym projekcie najważniejsi są ludzie. To właśnie kierująca się pasją i zaangażowaniem kadra C W M łączy wszystkie nasze zadania w spójną całość. To ona sprawia, że tak naprawdę only sky is the limit.